Victoria and Albert Museum katalogi z modą macie dostępne niemal cały czas. Kiedy w Metropolitan skończy się nakład jakiejś publikacji, digitalizują ją i jest dostępna w formacie P D F. No może nie wszystkie, ale większość. W Polsce katalogi wydaje się w nakładach minimalnych. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, jestem rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty. A w tej serii przedstawiam Wam książki godne przeczytania. Katalog, o którym Wam dziś powiem, jest dostępny nadal i to jest jego podstawowa zaleta. Anna Moryto, tak, to jest ta, którą mam Muzeum Ubior-, Historii Ubioru w Poznaniu. Napisała go dla e, Muzeum Regionalnego w Szczecinku e, w czasie wystawy jej ubrań, notabene. To nie jest gruba publikacja. Format A cztery, fajny papier, całostronicowe ilustracje. Tak jak tu widzicie, czasem jest to ubiór pokazany z różnych stron. Czasem są to bardzo dokładne detale. Na przykład. I tak jak mówiłam, w momencie, kiedy nie wszystkie muzea wydają katalogi, ten zasługuje na uwagę. Oczywiście, no, mogłoby być tych strojów więcej, przede wszystkim, i mogłyby być opisane dokładniej. Ale wiecie, jest tanio, jest na rynku, jest dostępne. Więc tak, tak, zdecydowanie. Kupcie, zanim osiągnie cenę bolesną dla waszej kieszeni.